58-metrowe mieszkanie, zanim spełniło wszystkie potrzeby i oczekiwania właścicieli, musiało nieznacznie zmienić swój układ funkcjonalny. Architektki skrupulatnie przeanalizowały i zaplanowały każdy metr kwadratowy wnętrza. Ze względu na niedużą łazienkę, przebudowano ściany w przedpokoju, gdzie w praktycznej wnęce swoje miejsce odnalazły pralka i suszarka. Ukryte zostały za lustrzanymi taflami frontów zabudowy. Z uwagi na dość małą łazienkę, wnękę na zabudowę pralki i suszarki wygospodarowano w holu. To coraz bardziej popularne rozwiązanie, które pozwala ergonomicznie wykorzystać przestrzeń kąpielową. Dodatkowo zastosowane tu lustra dają elegancki efekt i rozświetlają przestrzeń, mówi Ewa Masztakowska z pracowni Decoroom. Równie ciekawy jest koncept wystroju wnętrz, gdzie przytulną, naturalną atmosferę budują kolory inspirowane paletą barw ziemi oraz drewno. Wygodne i funkcjonalne rozwiązania. Dzięki dużym taflom luster przedpokój wizualnie nie stracił na wielkości. Wręcz przeciwnie, lustrzane powierzchnie optycznie go powiększają, tworząc efekt głębi. Podobne rozwiązania zastosowano w połączonym z salonem aneksie kuchennym, gdzie delikatne przepierzenie w formie lamelowej ścianki dyskretnie oddziela przestrzeń wypoczynkową od strefy przygotowywania posiłków. O skrupulatnie przemyślanym charakterze funkcjonalnym wnętrza świadczą też liczne zabudowy stolarskie, które maksymalnie wykorzystują miejsce. Pojemne szafy w przedpokoju, zabudowa garderobiana w sypialni oraz zabudowa stelaża WC i szafka pod umywalkę w łazience, meble kuchenne, a nawet ścianka telewizyjna w salonie. Wszystko to zostało zaprojektowane pod indywidualne potrzeby wnętrza i wykonane przez autorską pracownię stolarską Decoroom. Przytulny salon z kuchnią. W części dziennej znajduje się wygoda kanapą w kolorze oliwkowej zieleni, na której można odpocząć po długim, męczącym dniu z ulubioną książką w dłoni lub po prostu relaksując się przed telewizorem. Otwartą przestrzeń salonu subtelnie uzupełnia kuchnia w formie aneksu. Została ona wizualnie oddzielona od części wypoczynkowej ażurową ścianką z drewnianych lameli. Łącząc elementy w kolorze drewna z beżem, tworzy subtelne tło dla całej aranżacji. Przestrzeń kuchenną z salonową i jadalnianą spaja nie tylko stonowana kolorystyka, matowe wykończenia powierzchni mebli, a także wodoodporna podłoga hybrydowa, która zdobi wszystkie pomieszczenia w domu, włącznie z łazienką. Całość jest zarówno estetyczna, jak i bardzo funkcjonalna. Architektka Katarzyna Fotek przy projektowaniu kuchni zadbała o zagospodarowanie miejsca do przechowywania produktów i akcesoriów oraz wygodne w użytkowaniu blaty robocze, jasna łazienka z wanną.
Łazienka urządzona została jako strefa relaksu. Poza drewnem i jasnym kolorami pojawiają się tu subtelne tony zieleni, które odnajdziemy także w sypialni, tapeta z motywem natury. W tym naturalnym kolorze są zarówno płytki paradyż w strefie umywalki, jak i fronty szafek oraz zabudowa stelażu WC. Zieleń w połączeniu z drewnem buduje klimat domowego spa bliskiego naturze. O funkcji łazienki przesądza także starannie dobrane wyposażenie. Łazienka to ciekawe połączenie pastelowych płytek z podłogą hybrydową, którą można stosować w przestrzeniach kąpielowych z opcją wanny, bądź strefach poza prysznicem, wyjaśnia Ewa Masztakowska z pracowni Decoroom. Projekt wnętrza, Ewa Masztakowska, architekt wnętrz Decoroom, www.decoroom. EO Projekt kuchni, Katarzyna Fotek, architekt wnętrz Decoroom Kitchen. Zdjęcia i stylizacja, Marta Bechling, pion poziom. Zobacz także mały dom dla rodziny. Ma 60 metrów i wygodne wnętrze. Projekt dla rodziny.